Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Natura lubi się otaczać licznymi przyjaciółmi i bliskimi znajomymi. Uśmiecha się do możnych, schlebia bogaczom, oklaskami nagradza sobie podobnych. Łaska natomiast miłość okazuje także wrogom. Nie wywyższa się z powodu licznych przyjaciół, nie ceni sobie miejsca urodzenia i swego pochodzenia, chyba że jest z tym związana większa cnota. Bardziej sprzyja ubogiemu niż bogatemu. Szczerzej współczuje niewinnemu niż możnemu. Cieszy się razem nie z fałszywcem, lecz z prawdomównym. Dobrych zawsze zachęca do ubiegania się o lepsze dary i do upodobnienia się do Syna Bożego przez cnoty. Gdy cierpi jakiś brak i niedostatek, natura zaraz zaczyna narzekać. Łaska natomiast jest wytrwała w znoszeniu ubóstwa. Natura wszystko do siebie odnosi. Walczy i dopomina się o własne sprawy. Łaska natomiast wszystko odnosi do Boga, od którego jako pierwszego źródła wszystko pochodzi. Żadnego dobra nie przypisuje sobie i niczego bezwzględnie dla siebie się nie domaga. Nie wdaje się w spory, swego zdania nie ceni bardziej niż zdania innych. W całym swym myśleniu i rozumieniu poddaje się osądowi przedwiecznej mądrości Bożej.